En mi lamento cubano está llorando mi alma al recordar mi casita de guano, la brisa de la palma. Mi corazón y su canto está implorando a Jesús que por piedad nos ayude a soportar nuestra cruz.
Dziękujemy pięknie. Była to kubańska cza-cza-cza, a my nadal pozostaniemy w tym kubańskim rytmie. Tym razem pary zaprezentują rumbę. Popatrzmy.
Where do I go when all of me is dying? Somewhere the back in your brain, there's peace in my life. I'll be the rain, and you'll be ever flying. In my eyes will be filled with flowers on the snowfields of white. See the world, the bright soldiers dancing the dark.
Dziękujemy pięknie, drodzy Państwo, a już niebawem dwa ostatnie finały tej części turnieju w tańcach standardowych. 12-13-letnie pary zaprezentują 4 tańce z nich i pary, które są na parkiecie, 14-15-letnie pary klasy E również zaprezentują swoje umiejętności w tańcach standardowych. A już za tydzień, 5 i 6 października, będziemy mogli podziwiać na pewno większość z tych par na dwóch kolejnych turniejach, które odbywać się będą na terenie Okręgu Mazowieckiego Polskiego Towarzystwa Tanecznego. 5 października, za tydzień w sobotę, mówimy sobie do miłego zobaczenia w Płońsku na ogólnopolskim turnieju tańca. A 6 października w niedzielę będzie nam bardzo miło Państwa gościć w roztańczonej Mławie. Tak więc do miłego zobaczenia w przyszłym tygodniu. 5 października Płońsk, 6 października Mława. Na tych turniejach warto być. A przed nami kolejny taniec, ostatni, kończący prezentację par w tańcach latynoamerykańskich Jive. I podziękujmy parom za prezentację tańców latynoamerykańskich i jeszcze ujrzymy naszych finalistów w tańcach standardowych. A przed nami 12-13-letnie pary.